Cześć kochani! Dziś przygotujemy przepyszne rogaliki drożdżowe. Zapraszam! W 100 ml ciepłego mleka rozpuściłam 50 g drożdży. Dodałam jedną łyżkę mąki, jedną łyżkę cukru i teraz odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Do 100 ml mleka dodałam 150 g masła i teraz garnek dam na ogień, aby masło się rozpuściło. Roztopione masło odstawiam do wystudzenia. Do misy przesiałam 500 g mąki i teraz do tego dodaję szczyptę soli, 150 g cukru, 4 żółtka, rozczyn drożdży i roztopione masło. Wszystko zagniatam ręką, aż do uzyskania gładkiego ciasta. Ciasto możemy również zagniatać na blacie lub na stolnicy. Wszystko zależy od tego, gdzie Wam wygodniej. Gotowe ciasto podsypałam mąką, przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Wyrośnięte ciasto wykładam na blat posypany mąką i jeszcze chwilę wyrabiam. Teraz dzielę ciasto na 3 równe części. I każdą część osobno wałkuję na kształt prostokąta. Następnie z ciasta będę wykrawała średniej wielkości trójkąty. Na każdy trójkąt nakładam po odrobinie marmolady. Teraz każdy trójkąt zawijam na rogaliki.
Przygotowane rogaliki odłożyłam na blaszkę do pieczenia i odstawiam do wyrośnięcia na około 30 minut. Po tym czasie rogaliki smaruję rozmąconym jajkiem i wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na około 15 minut. Tak prezentują się gotowe rogaliki. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia!